Ciąg dalszy kosiareczki.
Ja szmaty nie powinien trześcić, ale ja tego inaczej nie wybawię.
Zobaczcie, co tam jest.
Zobacz, przy tym.
Stare, stare paliwo zostało.
Tu przy dyszy.
Ja widzę tam.
Ja muszę tą dyszę odkręcić.
Gluty się zrobiły. Gluty, galaretka. No stare paliwo tak zrobiło.
I dlatego nie chcę zapalić.
Trzeba to wszystko obczyścić ładnie. I wtedy wlać paliwko. Także będziemy to czyścić sobie. Ładnie wyczyścimy.
Teraz zobacz, jakie mają paliwo w stacjach paliwowych.
No to jest wina paliwa, bo to paliwo zostało w komorze pływakowej przez zimę i po prostu odparowało sobie tam gdzieś i zostały takie gluty, taka kasza.
No jo. I do głównej dyszy nie ma wcale dojścia paliwa. 16 to oczywiście.
Także po zimie zawsze trzeba zajrzeć w gaźnik, bo to stare paliwo gdzieś tam odparowuje i robi się taka kasza i później po prostu nie odpala. Dlatego tą kaszkę trzeba wyczyścić, wlać paliwo, uzupełnić w komorze pływakowej i będzie chodzić jak trzeba.
No ja, ale przedtem nie było w takim paliwie takiego gówna.
O, taka kaszka, takie smarki robią się z paliwa. Jak długo zostaje. Po prostu te oktany to wszystko odparowuje i zostaje taki glut, widzicie. I to trzeba zawsze, zawsze wyczyścić. I wtedy będzie działać jak trzeba. Także my przechodzimy do czyszczenia i później pokażę wam, jak to działa.